Sezon się rozpoczyna, a więc warto przypomnieć sobie zasady wpinania do liny do ekspresów. I na początku sytuacja, kiedy zamek ekspresa jest ustawiony w prawo, jak najwygodniej wpiąć linę w takiej konfiguracji, przy takim ustawieniu ekspresa z prawej ręki. Stabilizujemy ekspres kciukiem, natomiast lina opada po palcu wskazującym. Niektórzy nazywają ten sposób wpinania na pistolet, ponieważ tworzy się w takim kształcie pistoletu, układa się nasza dłoń. No i teraz stabilizujemy kciukiem karabinek, do którego będziemy wpinać linę z lewej strony, natomiast liną naciskamy na zamek tego karabinka i ładnie robimy wpineczkę. No, powtórzmy jeszcze raz. Lina opada na palcu wskazującym. Najlepiej jak ona jest ustawiona, sobie wyrobimy taki nawyk, że ona będzie opadać na tym palcu wskazującym właściwie blisko jego końca. Wtedy najwygodniej wpina się linę. Pyk. I wpinamy. Teraz sytuacja numer 2, czyli wpinka przy tak ustawionym karabinku z zamkiem skierowanym w prawo z lewej ręki. Lina znajduje się tym razem między kciukiem a palcem wskazującym, natomiast palec środkowy służy nam do tego, żeby ustabilizować ekspres. Chwytamy palcem tutaj w tym miejscu na karabinku. Wtedy tak jakby lekko ciągniemy cały ekspres w dół, on się stabilizuje i jakby wkręcamy linę. Również liną naciskamy na zamek, tak żeby nam tutaj palec się nie zaklinował podczas wpinania liny. I tak to wygląda. Jeszcze raz. Stabilizujemy tak zwanym fakerem. Celowo przekręcę trochę karabinek, żeby było widać, jak następuje ten moment wpinki. I tak jest najprościej.
Analogicznie przy ustawieniu zamka tego dolnego karabinka w drugą stronę ręka prawa będzie robiła wpinkę, stabilizując karabinek środkowym palcem, natomiast lewa przy pomocy stabilizacja karabinka przy pomocy kciuka. To wszystko. Miłego wspinania.